Hej widzowie, to jest poradnik, żebyście mogli znaleźć wszystkie amulety bardzo łatwo. Pierwszy jest tutaj na spawnie. I tutaj jest pierwszy amulet startowy. Następnym amuletem lecimy prosto i tutaj na piaskową wyspę, tą pierwszą, tam gdzie nie ma NPC, czyli villagerów, mamy amulet sprintera tutaj za tym drzewem. Kolejny. Można sobie przejść, idziemy tędy. Tu. I musicie o tak, o tutaj dwa razy spacja fajerwerka. I tutaj macie amulet skały. Następnie idziemy na redstone'ową wyspę i tutaj, gdzieś w tym miejscu, trzeba tam trafić, o, widzicie tą dziurę? Tutaj jest amulet Pudziana, tylko muszę tam wlecieć, ciężko tu jest bardzo wlecieć. O, kurde. To jest najgorszy amulet przy robieniu takiego jednego. Co jest? Zaraz mi się fajerwerki skończą. Dobra, jesteśmy. I tutaj mamy amulet Pudziana. Następnie idziemy na wyspę magmową. I z tych wszystkich amuletów tutaj dokładnie do tej lawy. I mamy amulet żywiołów. Dzięki tym wszystkim amuletom, które wam pokazałem. Wylatujemy sobie stąd albo na spawna. I tutaj od lapisowej i idziemy na emeraldową. Tutaj jest villager, tutaj jest generator, a tutaj macie creeperka. Można tak, albo też można tutaj się wspiąć. I tutaj macie amulet luksusu, który jest aktualnie najlepszy z takich o rzeczy. I to jest już na tyle. Dziękuję za oglądanie i pa pa.